Końcu ma swoją finalizację.
No tutaj wszystko się liczy tylko i wyłącznie to, co się wydarzy w klatce, tak? No na treningu to wiadomo, różne rzeczy się dzieją, różna dyspozycja dnia.
Szuka podbródkowych Tyburski. Natomiast Kasjusz tutaj stara się złapać go gdzieś na... No teraz bardzo ładna kombinacja Tyburskiego.
Tak jest. I świetnie złapał właśnie prawym podbródkiem Kasjo e, Tyburski.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale Kasjo też wtedy blokował ciosy z Zadorą i uśmiechał się i zbierał je gdzieś, nawet przyjmował i uśmiechał się. No niestety okazało się to zgubną taktyką, więc teraz musi po prostu boksować.
O, tutaj już widzę.
Oj, tu mocne słowa, mocne słowa padły ze strony Pawła Tyburskiego.
Ale już troszeczkę zwol zwolniły te ręce u obu panów. No te pierwsze bomby mamy już za sobą, te takie...
O!
O!
Ale co tu się wydarzyło?
O!
Kasjusz!